Witam w części drugiej i dzisiaj nauczę Was odmieniać czasownik po niemiecku. Z tego, co wiecie już z poprzedniej części pierwszej, czasowniki zazwyczaj kończą się na końcówkę en. Tak jak te dwa, które podałem Wam tutaj dla przykładu, lachen i trinken, czyli śmiać się i pić. Chciałem Wam powiedzieć, że każdy czasownik składa się z tematu, czyli to, co napisałem na czarno, lach, i końcówki, czyli en, lachen. I teraz, żebyście byli tego świadomi, że to, co jest na czerwono, będzie się w odmianie zmieniać. Te końcówki będą się zmieniać, czyli temat zostaje, ale tę końcówkę en odcinamy i zamiast niej będziemy wstawiać odpowiednie samogłoski, czy też spółgłoski, literki. I teraz zobaczmy na ten mój przykład. Lachen, czyli śmiać się. Zobaczcie, żeby poprawnie odmienić ten czasownik, musicie nauczyć się osób, tak jak to robicie w języku angielskim na przykład. I zamiast tej końcówki en musicie nauczyć się końcówek dla każdej osoby. I teraz zobaczcie. Ja to po niemiecku ich. Ja. Teraz dajemy ten temat lach i zamiast końcówki en ich lache, czyli ja się śmieję. Teraz jak chcemy powiedzieć ty się śmiejesz, du lach i końcówka st. Du lachst. Ty się śmiejesz. On się śmieje. Er lacht. Ona się śmieje. Sie lacht. I ono się śmieje. Es lacht. Czyli te trzy końcówki musicie się po prostu nauczyć, że dla ich jest e, dla du st, a dla er, sie, es końcówka t. I liczba mnoga, która jest dużo łatwiejsza. Zobaczcie. My się śmiejemy to jest wir, my. I końcówka pozostaje bez zmian, czyli to jest bardzo proste, tak jakbyście mieli bezokolicznik. Wir lachen, my się śmiejemy.
Ihr, tego H nie czytamy. Ihr, wy. Lacht, wy się śmiejecie. I sie, czyli oni, lachen. Jak zauważyliście, dla pierwszej osoby i trzeciej osoby liczby mnogiej jest ta sama końcówka en, która się pokrywa z bezokolicznikiem. Czyli nie musicie się uczyć końcówek do my i do oni, bo będzie to tak samo brzmiało jak bezokolicznik, prawda? Czyli jak chcemy powiedzieć my idziemy, powiemy wir gehen, nic nie zmieniamy. Oni idą, sie gehen. My piszemy, wir schreiben. Oni piszą, sie schreiben. Czyli po prostu nie musimy zapamiętywać tych końcówek, natomiast do pozostałych osób musicie niestety te końcówki sobie zapamiętać. I teraz, moi drodzy, druga część tego krótkiego wykładu, a mianowicie czasowniki, które dodatkowo, oprócz tego, że trzeba zapamiętać końcówki, to trzeba również zapamiętać, że pewne samogłoski będą się wymieniać w trakcie odmiany. I pierwszą z tych grup to będzie grupa, w których jeśli w czasowniku wystąpi a, tak jak w tym, który Wam tutaj zaproponowałem, backen, co oznacza piec, upiec coś, to to na czerwono a będzie dodatkowo wymieniało się na a z kropkami, czyli nad a musimy dopisać ten umlaut, czyli jak wiecie z poprzednich zajęć, będziemy to już nie czytać jako a, tylko jako krótkie e. I kiedy tak będziemy robić? Będziemy tak robić w przypadku osób, które Wam tutaj wypisałem, czyli du, czyli ty, i e, z, s, czyli kiedy będziemy chcieli powiedzieć ty pieczesz, on piecze, ona piecze, ono piecze. Czyli dla drugiej i trzeciej osoby pojedynczej. Będziemy właśnie zamieniać to a na a z kropkami, czyli w rezultacie czytać to e. No może to tak na sucho to dosyć trudno Wam to wchodzi, ale oczywiście będzie przykład. Czyli zobaczcie, jak mamy taki czasownik piec, backen, to w pierwszej osobie nie robimy nic, tylko po prostu się zajmujemy tą końcówką, prawda? Ich backe, czyli ja pieczę. Piekę tak naprawdę. Ja piekę. Jak chcemy powiedzieć ty pieczesz, to mówimy du backst, czyli to a zamienia się na kropki, na umlaut i czytamy jako krótkie e. Du backst, ty pieczesz. On piecze to er backt, ona piecze to sie backt, a ono piecze to es backt.
W liczbie mnogiej nic się nie zmienia, czyli tam już nie dajemy żadnych przegłosów, tylko tak jak się nauczyliśmy wcześniej, wir backen, my pieczemy, ihr backt, wy pieczecie, sie backen, oni pieką. Czyli tutaj nic się nie zmienia. I żebyście wiedzieli, które to są czasowniki, bo oczywiście możecie zadawać pytania, no ale skąd ja będę wiedzieć, które to są czasowniki, gdzie mam zamieniać to a, a które nie. Więc ja Wam tutaj wypisałem, no myślę, że większość taką najczęściej używaną, że nie powinniście się z innymi spotkać czasownikami, ale nie są tu wszystkie, zaznaczam. Jest tu większość najczęściej używanych. I są to czasowniki fahren, czyli jechać, czyli jak to będziecie odmieniać? Ja jadę, ich fahre, du fährst, bo a zamienicie na kropki z kropkami. I er, sie, es fährt. Upadać, czyli fallen. Ich falle, du fällst, er, sie, es fällt. Chwytać. Ich fange, du fängst, er, sie, es fängt. Halten, trzymać. Ich halte, du hältst, er, sie, es hält. Ładować. Ich lade, du lädst, er, sie, es lädt. Kazać. Ich lasse, du lässt, er, sie, es lässt. Tu się nic nie zmienia. Druga i trzecia jest lässt i lässt. Biec, laufen. Ich laufe, du läufst, er, sie, es läuft, bo tutaj mamy do czynienia z tym dyftongiem AU. Radzić. Ich rate, du rätst, er, sie, es rät. Bić, uderzać. Ich schlage, du schlägst, er, sie, es schlägt. Nosić. Ich trage, du trägst, er, sie, es trägt. Myć. Ich wasche, du wäschst, er, sie, es wäscht. Smażyć coś. Ich brate, du brätst, er, sie, es brät. I to by były wszystkie. Jest ich sporo, jak widzicie, no ale fajnie by było, jakbyście sobie zrobili notatkę i sobie wypisali. No i nauczyli się, że te czasowniki po prostu na nie trzeba zwracać uwagę i trzeba zamieniać A na A umlaut w drugiej i w trzeciej osobie pojedynczej, czyli dla ty, czyli du i er, sie, es, on, ona, ono. I to jest ta pierwsza grupa tych czasowników takich nieregularnie odmieniających się. Druga grupa tych nieregularnych a będą tylko trzy, także się nie przerażajcie, to są te, gdzie e będzie przechodzić w odmianie na i. I w tych samych osobach, żeby nie było zamieszania. Też dla du, er, sie, es, czyli dla ty, on, ona, ono. I takim przykładem takiego czasownika jest czasownik helfen, pomagać. I zobaczcie, jak to będziemy odmieniać. Ich helfe, tu się nic nie dzieje. Du, to e zamieniamy na i, czyli du hilfst, er, sie, es hilft. Liczba mnoga, nic się nie dzieje. Wir helfen, ihr helft, sie helfen. I do tych czasowników zaliczamy, które się tak będą odmieniać, zaliczamy brechen, łamać. Ich breche, du brichst, er, sie, es bricht. Jeść. Ich esse, du isst, er, sie, es isst. Dawać. Ich gebe, du gibst, er, sie, es gibt. Brać. Ich nehme, du nimmst, er, sie, es nimmt. Tylko to się pisze przez dwa M zamiast H. N, I, M, M, S, T i N, I, M, M, T. To H wypada, to jeszcze jest taki dodatkowy smaczek tego czasownika. Mówić. Ich spreche, du sprichst, er, sie, es spricht. Umierać. Ich sterbe, du stirbst, er, sie, es stirbt. Spotkać, spotykać kogoś. Ich treffe, du triffst, er, sie, es trifft. Wchodzić, na przykład do sklepu. Ich trete, du trittst, er, sie, es tritt. Zapominać. Ich vergesse, du vergisst, er, sie, es vergisst. Reklamować coś. Ich werbe, du wirbst, er, sie, es wirbt. I ostatni, rzucać. Ich werfe, du wirfst, er, sie, es wirft. I ostatnia grupa, najkrótsza na szczęście. To jest taka grupa, gdzie e będziemy zamieniać na ie, czyli w rezultacie w mówieniu, tak samo jak w poprzedniej grupie, w drugiej, będziemy wypowiadać to samo i, bo e nie wypowiadamy. I też to się będzie działo dla du, er, sie, es, czyli ty, on, ona, ono. I na przykład, gdy mamy taki czasownik ogólnie znany sehen, widzieć, to będziemy to odmieniać następująco. Ich sehe, bo w pierwszej osobie nic się nie dzieje. W drugiej to e będzie przechodziło na ie, czyli pamiętajcie, że czytamy samo i, czyli du siehst, ty widzisz, er, sie, es sieht, on, ona, ono widzi. Wir sehen, w liczbie mnogiej nic się nie dzieje, ihr seht i sie sehen.
I teraz jakie czasowniki należą do tej grupy? Empfehlen, polecać. Ich empfehle, du empfiehlst, er sie es empfiehlt. Wyzdrowieć. Ich genese, du geniest, er sie es genießt. Zdarzyć się, to raczej to się będzie odmieniało tylko w trzeciej osobie. Es geschieht. I wreszcie czytać. Ich lese, du liest, er sie es liest. I ostatni czasownik, kraść. Ich stehle, du stiehlst, er sie es stiehlt. Dużo tutaj jest materiału, także ćwiczcie odmianę czasowników nieregularnych, no i zróbcie sobie notatkę, żeby wiedzieć, które to są te czasowniki nieregularne. Wszystkie, które znajdziecie poza tym, powinny się odmieniać regularnie. Oczywiście są wyjątki, jest bardzo dużo takich czasowników mało używanych, które mogą Was zaskoczyć, ale generalnie to Wam powinno wystarczyć. Trzymam za Was kciuki i nie odpuszczajcie.